Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z naszej serii To będzie ciepły dom. Dzisiaj porozmawiamy o audytach energetycznych. Chciałbym powiedzieć o trzech najważniejszych powodach, żeby zrobić audyt energetyczny, ale zanim przejdę do tego, to mam kilka rzeczy do opowiedzenia. Przede wszystkim, czym jest audyt energetyczny, po co się go robi, jak wygląda przeprowadzenie takiego audytu energetycznego. Omówię kilka audytów energetycznych, które przygotowaliśmy dla naszych klientów, żebyście zobaczyli korzyści z tego audytu energetycznego, co można zyskać, jakie tam, jakie ostatecznie są efekty termomodernizacji zaplanowanej z audytem energetycznym. I na końcu wspomnę jeszcze o programie Czyste Powietrze i opowiem co nieco o tym, co robimy w Copernic Termo. Więc tak, przechodząc do meritum sprawy, czyli do najważniejszej rzeczy, czyli czym jest audyt energetyczny. Audyt energetyczny to dokument, który pokazuje nam, jak wygląda obecny stan budynku, jeżeli chodzi o źródła ciepła, jeżeli chodzi o tę energię pierwotną i energię końcową, czyli pokazuje nam tak w największym skrócie, ile ciepła tracimy w budynku. Audyt energetyczny musi sprawdzić na przykład, z czego są zrobione ściany, z czego jest zrobiony strop, jak wygląda ocieplenie, czy to ocieplenie tego domu jest efektywne. To znaczy, czy to, co zrobiliśmy, ta, ta, ta izolacja termiczna, którą zrobiliśmy w naszym budynku, żeby odgrodzić się jakby od świata i żeby nie tracić tego ciepła, które generujemy do ogrzewania ciepłej wody użytkowej albo do centralnego ogrzewania, żeby po prostu w domu w zimie było nam ciepło, a w lecie chłodno, to audyt energetyczny sprawdza to wszystko, czyli sprawdza ściany, okna, jakość drzwi wejściowych, bram garażowych, dlatego że jeżeli brama garażowa jest źle przygotowana, to tam też bardzo dużo ciepła ucieka, tym bardziej jeżeli mamy ogrzewany garaż. Więc audyt energetyczny jest takim dokumentem, który pozwala nam w sposób obiektywny ocenić jakość termoizolacji budynku. Jeżeli jesteście zainteresowani tematem audytów energetycznych i chcielibyście dowiedzieć się czegoś więcej na ten temat, przygotowaliśmy taki krótki dokument wprowadzający o tym, co można zrobić, żeby zaoszczędzić na audycie energetycznym. To jest e-book, który będzie do pobrania z naszej strony. I tutaj opowiadamy właśnie o tym, czym jest audyt energetyczny, jakie dokumenty, jakie rzeczy są potrzebne do audytu, jak wyglądają audyty w naszej firmie Copernic Termo, co można zyskać z audytu energetycznego, czyli takie podsumowanie tego, co mówię tutaj na tym live'ie. Mamy tutaj linki do naszej strony, gdzie można przejść i poczytać trochę więcej o programie Czyste Powietrze i podsumowanie najważniejszych informacji, które znajdziemy w audycie i najważniejszych informacji, które trzeba wiedzieć o audycie, zanim przejdziemy w ogóle do przeprowadzania takiego audytu energetycznego. I jeżeli jesteśmy w temacie przeprowadzania audytów energetycznych, to pierwszym elementem audytu energetycznego jest zawsze wizja lokalna. Jeżeli jakaś firma oferuje przeprowadzenie audytu energetycznego bez wizji lokalnej, to znaczy na przykład przez telefon, no to jeżeli mamy plany budynku albo to jest nowy budynek i chcemy do niego świadectwo charakterystyki energetycznej, to owszem jest możliwe przeprowadzenie takiego te- telefonicznego świadectwa charakterystyki energetycznej. Natomiast to jest duży problem, jeżeli chodzi o te starsze budynki, które się kwalifikują do programu Czyste Powietrze. Dlatego, że zrobienie audytu energetycznego bez wizji lokalnej może sprawić, że on jest nie do końca wiarygodny. A jeżeli przeprowadzimy audyt energetyczny w sposób niewiarygodny, gdzie opieramy się na danych, które albo nie są zgodne z rzeczywistością, albo są nieco przekłamane, no to wtedy mamy problem, bo te, te informacje, które później wkładamy do audytu, żeby zaprojektować sobie tą termomodernizację i zmniejszyć ilość ciepła, która ucieka z tego naszego domu, no to wtedy jakby no te informacje nie są wiarygodne. Więc warto zacząć od wizji lokalnej. Jeżeli chodzi o taką wizję lokalną, to bardzo często dodajemy na nasze social media, na Facebooku, na Instagramie, na TikToku, gdzie bardzo serdecznie Was zapraszam, bardzo często dodajemy właśnie takie skrótowe informacje na temat audytów energetycznych i wizji lokalnej. Pokazujemy naszych audytorów, jak jeżdżą tam i robią te wizje lokalne. I w ramach takiej wizji lokalnej przede wszystkim trzeba pomierzyć cały dom od zewnątrz. To znaczy audytor energetyczny, który przyjeżdża na wizję lokalną, musi zrobić zdjęcia elewacji domu z każdej strony, musi dokładnie pomierzyć wszystkie ściany, żebyśmy wiedzieli po prostu z zewnątrz, jak ten dom wygląda, gdzie jest ocieplona ściana, gdzie jest nieocieplona ściana, jak wyglądają okna, w jakim stanie technicznym są okna. Także to jest najważniejsze. Robimy też pomiary dachu, żeby zobaczyć właśnie, z czego jest zrobiony dach, czy dach jest ocieplony, czy dach jest nieocieplony. Zwykle w ramach wizji lokalnej też prosimy właśnie o dostęp do piwnicy, jeżeli jest, dlatego że piwnice bardzo często są nieogrzewane i jeżeli piwnica jest nieogrzewana, a strop nad piwnicą jest nieocieplony, to tutaj też zadziwiająco dużo ciepła ucieka, a niewiele osób o tym wie. Drugim miejscem, na które audytor energetyczny musi się dostać w trakcie wizji lokalnej, to jest poddasze, czyli albo strych, albo poddasze, żeby sprawdzić właśnie, czy to poddasze jest elementem ogrzewanym budynku, czy elementem nieogrzewanym budynku, oraz żeby ocenić, czy lepiej będzie w ramach audytu energetycznego ocieplić dach od zewnątrz, czyli poszycie dachu, czy raczej strop tego poddasza, dlatego że jeżeli chodzi o audyty energetyczne, które robimy do programu Czyste Powietrze, tam w ramach programu Czyste Powietrze jest takie wymaganie, że nie można jakby przeprowadzać ta, prac termomodernizacyjnych w pomieszczeniach, które nie są oryginalnie ogrzewane. Dlatego jeżeli nie mamy żadnego grzejnika na poddaszu, jeżeli nie, nie możemy pokazać, że to jest pomieszczenie, które rzeczywiście jest ogrzewane, no to takiego dachu nad tym poddaszem nie możemy ocieplić, natomiast możemy ocieplić strop tego poddasza, od-, odgradzając jakby to pomieszczenie nieogrzewane od tej części ogrzewanej budynku, właśnie taką lepszą izolacją, żeby nie tracić ciepła, które generujemy w budynku. I, y, czyli jeżeli chodzi o wizję lokalną, no to mamy te elementy, czyli elewację, trzeba sprawdzić, gdzie, tam, gdzie są ocieplone ściany, gdzie są nieocieplone ściany, jak wyglądają okna, w jakim są stanie technicznym, czy są szczelne, czy nie, piwnice i poddasze.
Jeżeli jest już zainstalowana jakaś instalacja na przykład centralnego ogrzewania, no to też sprawdzamy, w którym pomieszczeniu jest grzejnik, w którym go nie ma, gdzie warto te grzejniki wymienić, jeżeli są stare. Sprawdzamy też źródła ciepła, czyli czym ogrzewamy w domu, dlatego że jeżeli chcemy skorzystać z programu Czyste Powietrze, programu dofinansowań do termomodernizacji budynków i mamy kocioł, który nie spełnia wymagań piątej klasy energetycznej, no to niestety w ramach tego programu on jest zawsze do wymiany. Jeżeli mamy jakieś źródło ciepła, które spełnia wymagania piątej klasy, no to tutaj nie ma konieczności jakby tego robić. Źródła ciepła, które spełniają wymagania piątej klasy, to są na przykład gazowe kotły kondensacyjne, piece peletowe piątej klasy, piece zgazowujące drewno, pompy ciepła. To wszystko są elementy systemu ogrzewania, które spełniają wymagania piątej klasy efektywności energetycznej. Jeżeli takiego źródła ciepła w domu nie ma, no to w ramach programu Czyste Powietrze można dostać nawet do pięćdziesięciu tysięcy złotych dotacji na wymianę takiego źródła ciepła razem z pełną modernizacją kotłowni. Więc to jest bardzo ciekawa oferta ze strony Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. I teraz tak, po co robimy audyty? Bo powiedziałem już o wizji lokalnej, więc teraz pytanie, po co w ogóle taki audyt przeprowadzać? Więc ideą audytu jest to, że nie tylko sprawdzamy, w jakim stanie aktualnie jest budynek, ale też audyt energetyczny zawiera w sobie taki element, który sugeruje optymalny wariant termomodernizacji. Optymalny wariant termomodernizacji to jest taki, który kosztowo jest najtańszy, natomiast najwięcej efektów daje, jeżeli chodzi o ogrzewanie, jeżeli chodzi o wyniki tych strat ciepła. I tutaj mam cztery gotowe audyty energetyczne, które za chwilę omówię i pokażę Wam, jak można niskim nakładem pracy na podstawie audytu energetycznego stworzyć właśnie taki plan termomodernizacji, który sprawi, że możemy zaoszczędzić nawet do dziesięciu tysięcy złotych rocznie na ogrzewaniu. Myślę, że to jest ciekawa oferta, że przy dobrze zrobionej termomodernizacji, przy niskim nakładzie prac możemy nawet kilkanaście tysięcy złotych rocznie oszczędzić na samym materiale ogrzewającym.
Jeżeli jesteście zainteresowani tematem audytów energetycznych, to tak jak mówiłem wcześniej, będzie do pobrania z naszej strony w formacie P D F taki e-book o audytach energetycznych, gdzie opowiadamy właśnie o tym, czym jest audyt energetyczny, takie krótkie podsumowanie, jakich dokumentów, jakich elementów potrzebujemy do audytu, żeby przeprowadzić go szybciej, sprawniej i żeby on był bardziej wiarygodny. O tym, jak wygląda przeprowadzanie audytu energetycznego u nas w Copernicu. Opowiada jeszcze raz o tych wszystkich korzyściach związanych z audytem energetycznym oraz kieruje do strony, gdzie możecie się zgłosić i dowiecie się więcej o dofinansowaniach i na audyty energetyczne, i na te wszystkie prace termomodernizacyjne zrobione w ramach audytu energetycznego. Wracając natomiast do tematu, po co są w ogóle potrzebne audyty energetyczne, to to jest też kwestia tego, że audyty energetyczne są wymagane właśnie w programie Czyste Powietrze, żeby Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej miał możliwość zweryfikowania, czy rzeczywiście te prace, które przeprowadza firma budowlana, one dają ten efekt ekologiczny zmniejszenia zapotrzebowania na energię cieplną. Dlatego do, w ramach wniosku o płatność, który zamyka cały projekt dofinansowania, wysyła się do urzędu dokument podsumowujący audyt energetyczny. On wygląda tak, ale to jest ten, to jest akurat szczegół. W każdym razie taki dokument podsumowujący audyt energetyczny zawiera te najważniejsze wskaźniki, które wykazuje audyt energetyczny i mówi nam właśnie o tym, ile zaoszczędziliśmy tej energii cieplnej w ramach tych prac termomodernizacyjnych, które zostały przeprowadzone. Obiecałem, że opowiem co nieco o tych gotowych audytach energetycznych. Tutaj mam przed sobą audyt energetyczny pana Piotra. I teraz tak, jeżeli chodzi o pana Piotra, to tutaj prace, które zasugerował audyt energetyczny, żeby przeprowadzić, to była wymiana okien, wymiana drzwi, ocieplenie zewnętrznej ściany i ocieplenie stropu nad poddaszem, czyli ocieplamy jedną ścianę, ocieplamy strop nad poddaszem, wymieniamy drzwi wejściowe i wymieniamy okna. Nie wszystkie okna, tylko te, które były w gorszym stanie technicznym. To daje nam oszczędność na energii, którą zużywamy do ogrzewania domu o siedemdziesiąt procent. To znaczy, że na samym początku energię, którą używamy w domu, wyraża się w kilowatogodzinach na metr kwadratowy na rok. To jest taka Taki techniczny element, który ten, który używany jest właśnie do wyrażania tego, jak dużo ciepła potrzebujemy do ogrzewania kubatury naszego budynku. I teraz tak, na początku, czyli w momencie, kiedy robiliśmy wizję lokalną, to było sześćset czterdzieści kilowatogodzin na metr kwadratowy na rok, natomiast dzięki tym pracom, które zostały tutaj zasugerowane w audycie energetycznym, czyli ociepleniu stropu nad nie, pod nieogrzewanym poddaszem, ociepleniu jednej ściany, wymianie okien i wymianie drzwi wejściowych, okazuje się, że można było zaoszczędzić siedemdziesiąt procent tej energii i zmniejszyć ten współczynnik zużycia energii w domu do dwustu kilowatogodzin na metr kwadratowy na rok z sześciuset czterdziestu, co daje nam oszczędność na kosztach w ogóle ogrzewania właśnie w okolicach sześćdziesięciu procent. Więc to jest ten, to jest bardzo, bardzo ważne, żeby operować na tych danych i patrzeć na to, co rzeczywiście możemy tam, co rzeczywiście możemy zyskać, jakie tam, jakie warianty termomodernizacji warto jest przeprowadzić, dlatego że, tak jak mówiłem wcześniej, już dosłownie kilka rzeczy, przede wszystkim ocieplenie stropu, pozwala nam oszczędzić na rachunkach za energię kilka do kilkunastu tysięcy złotych rocznie, przez to, że wskaźnik tego zapotrzebowania na energię cieplną spada ponad trzykrotnie. Dalej przejdę do audytu energetycznego pana Józefa. Pan Józef uzyskał bardzo podobny wskaźnik jak pan Piotr, który omawiałem w poprzednim audycie, tylko tutaj te prace budowlane ograniczały się do dwóch tak naprawdę elementów, czyli ociepleniu stropu od góry i ociepleniu stropu nad nieogrzewaną piwnicą. To jest to, o czym mówiłem wcześniej. Podczas wizji lokalnej okazało się, że nie ma żadnej konieczności wymiany na przykład okien, dlatego że one są w dobrym stanie technicznym, a prace, które wykazał audyt energetyczny właśnie w tej sekcji termomodernizacyjnej, pokazują, że jeżeli pan Józef zrobi te dwie rzeczy, które powiedziałem przed chwilą, czyli ociepli sobie strop z góry i strop nad piwnicą, to zaoszczędzi dziesięć tysięcy złotych rocznie na ogrzewaniu, dlatego że ten wskaźnik zapotrzebowania na energię cieplną, podobnie jak w poprzednim przypadku, spada o siedemdziesiąt procent. Więc to jest niewielki zakres prac budowlanych, ale dobrze wycelowany, który pozwala niskim kosztem zredukować zapotrzebowanie na energię cieplną. Na przykład jak rozmawialiśmy z panem Józefem przed rozpoczęciem tej wizji lokalnej, to zwrócił nam uwagę, że ma problem z tym, że podłogę ma w domu zimną, więc w ramach ten, w ramach audytu energetycznego wzięliśmy pod uwagę, że warto by było ocieplić ten strop nad piwnicą, żeby w ramach te, tej dotacji, którą uzyskał z programu Czyste Powietrze, żeby mógł mieszkać wygodniej w domu. Przechodząc dalej, mam tutaj dokument podsumowujący audyt energetyczny dla pani Ewy. Pani Ewa także nie potrzebowała dużo, żeby osiągnąć fajny współczynnik zapotrzebowania na energię cieplną, dlatego że przy samej wymianie okien i drzwi zewnętrznych oraz dociepleniu stropu pianką poliuretanową okazuje się, że jest w stanie osiągnąć ten wskaźnik rocznego zapotrzebowania na ciepło do ogrzewania budynku o dziewięćdziesiąt procent niższy. Powtórzę to jeszcze raz. Wskaźnik rocznego zapotrzebowania na ciepło do ogrzewania budynku jest niższy o osiemdziesiąt osiem procent tylko dlatego, że wymieniliśmy stare okna, które były nieszczelne, wymieniliśmy drzwi zewnętrzne, które były w tragicznym stanie i ociepliliśmy strop pod poddaszem pianką poliuretanową. To jest taki zakres prac, który jest mało inwazyjny, natomiast może pomóc właśnie w oszczędnościach na rachunkach za energię, dlatego ten nasz e-book, o którym mówiłem wcześniej, dokument w P D F-ie, ma taki wielki tytuł Zaoszczędź na prądzie na audycie energetycznym, dlatego że jeżeli ogrzewamy na przykład dom pompą ciepła, to tutaj możemy wygenerować naprawdę ogromne oszczędności, jeżeli chodzi o, o te rachunki za prąd. Teraz przejdę do ostatniego audytu energetycznego, który mam, to jest pani Agnieszka. Pani Agnieszka dzięki ociepleniu ścian, tutaj widzę po dokumencie podsumowującym audyt energetyczny, że ma ocieplone teraz wszystkie ściany w ramach swojego domu i wymienione okna, zaoszczędziła osiemdziesiąt pięć procent ciepła, które musiała wygenerować. Ten wskaźnik rocznego zapotrzebowania na ciepło do ogrzewania budynku z czterystu czterdziestu kilowatogodzin na metr kwadratowy na rok spadł do siedemdziesięciu kilowatogodzin na metr kwadratowy na rok. To jest bardzo ważne, żeby zwrócić uwagę na to, jak ten, jak dużo można osiągnąć prostymi pracami termomodernizacyjnymi. Chciałbym też zwrócić uwagę na jedną rzecz, dlatego że w ramach audytu energetycznego audyt wykazuje taki wskaźnik, który pokazuje obliczeniową moc cieplną całego systemu grzewczego, czyli to jest to, ile kilowatów energii cieplnej potrzebujemy, żeby ogrzać cały dom. I teraz przed termomodernizacją ten wskaźnik obliczeniowej mocy cieplnej to jest jedenaście przecinek osiemdziesiąt dwie dziesiąte kilowata, natomiast po termomodernizacji to jest już połowa z tego, czyli pięć i dwie dziesiąte kilowata. Dlaczego o tym mówię? Mówię o tym, dlatego że na podstawie tego współczynnika dobiera się do domu na przykład moc pompy ciepła. I teraz, jeżeli nie zrobimy termomodernizacji, to potrzebujemy pompę ciepła, która ma moc dwanaście kilowatów. Ona zużywa dwanaście kilowatów energii elektrycznej i wytwarza dwanaście kilowatów energii cieplnej. Natomiast jeżeli przeprowadzimy te prace termomodernizacyjne i wtedy dopiero zamontujemy tą pompę ciepła, to okazuje się, że tak potężna pompa ciepła nie jest nam do niczego potrzebna. Wystarczy nam pompa ciepła o mocy sześciu kilowatów do centralnego ogrzewania i do ciepłej wody użytkowej. Więc jeżeli chcemy zamontować pompę ciepła, a nie mamy zrobionej termomodernizacji, to możemy zapłacić dwukrotnie więcej, jeżeli chodzi o rachunki za prąd. Dlatego, że dwukrotnie mocniejsza pompa ciepła będzie zużywać dwa razy więcej prądu do ogrzewania budynku. Dlatego to jest jeden z tych współczynników, na które warto zwrócić uwagę w audycie energetycznym, czyli obliczeniowa moc cieplna systemu grzewczego, dlatego że jeżeli dobieramy źródło ciepła do domu, który mamy, no to na podstawie właśnie tego współczynnika, jeżeli nie dobierzemy go dobrze, no to wtedy ryzykujemy, że przepłacimy po prostu za pompę ciepła. To tyle, jeżeli chodzi o audyty energetyczne, które chciałem omówić. Mam nadzieję, że to były informacje, które będą przydatne gdzieś w przyszłości, jak, jak będziecie czytać swoje audyty energetyczne albo będziecie zamawiać je u nas. Natomiast teraz w ramach podsumowania, jakie są trzy najważniejsze powody, żeby zrobić ten audyt energetyczny? Przede wszystkim pierwszy powód to jest to, że mamy gwarancję, że to będzie dobrze zrobiona termomodernizacja. To znaczy wybierzemy optymalny wariant termomodernizacyjny i zbudujemy wokół tego prace budowlane, które pozwolą nam zaoszczędzić jak najwięcej.
Druga rzecz to to, że dzięki takiemu audytowi możecie później usiąść i na przykład omówić taki audyt energetyczny z naszym audytorem. Macie świadomość tego, gdzie mieliście największe straty w ramach swojego domu i świadomość tych oszczędności, które możecie zyskać dzięki temu, że ten audyt energetyczny i te prace termomodernizacyjne będą przeprowadzone, bo tak jak mówiłem wcześniej o panu Józefie, pan Józef zaoszczędzi dziesięć tysięcy złotych rocznie na kosztach ogrzewania, a te prace termomodernizacyjne będą kosztować pana Józefa właśnie te dziesięć tysięcy, które zapłaci podatku V A T, dlatego że otrzyma siedemdziesiąt tysięcy dofinansowania z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska na te prace termomodernizacyjne, więc tak naprawdę cały ten projekt zwróci się po roku. I ostatni powód, i wydaje mi się, że z tych wszystkich chyba najważniejszy, to jest to, że audyty energetyczne są przygotowywane przez specjalistów. Teraz jeżeli taki specjalista przygotuje taki audyt energetyczny, to mamy tutaj obiektywną ocenę. Nie, nie, nie mamy możliwości tutaj dyskutowania z danymi, które wprowadzimy, jeżeli były wprowadzone poprawnie, więc mamy obiektywną ocenę rzeczywistości i mamy obiektywne wskazanie tego, które z tych prac termomodernizacyjnych są najważniejsze. Więc podsumowując, trzy najważniejsze powody, żeby zrobić audyt energetyczny, to to, że termomodernizacja będzie dobrze przygotowana, mamy świadomość oszczędności, które zyskujemy na tych termomodernizacjach i mamy obiektywną ocenę sytuacji, czyli mamy dobrze przygotowane prace termomodernizacyjne. W kwestii audytów energetycznych to jest z mojej strony tyle, natomiast chciałbym jeszcze przypomnieć, że możecie skorzystać z naszej pomocy przy składaniu wniosków do programu Czyste Powietrze. Program Czyste Powietrze to jest program skierowany do właścicieli domów jednorodzinnych, którzy, które zostały zbudowane przed dwa tysiące czternastym rokiem. Jeżeli chcecie przeprowadzić prace termomodernizacyjne i uzyskać na nie dotację z programu Czyste Powietrze, to zapraszamy serdecznie na naszą infolinię pod numerem dwanaście czterysta dziewiętnaście osiemdziesiąt osiem osiemdziesiąt trzy. Przypomnę jeszcze raz numer telefonu dwanaście czterysta dziewiętnaście osiemdziesiąt osiem osiemdziesiąt trzy. Także z mojej strony to tyle. Jeszcze sprawdzę, czy mamy jakieś pytania od publiczności. Jeżeli nie ma żadnych pytań, to bardzo serdecznie dziękuję za uwagę i widzimy się w przyszłym tygodniu. To będzie ciepły dom.